Cześć, witam Was i zapraszam do Zagrajmy w Assassin's Creed Chronicles China. Jest to spin-off z serii Assassin's Creed. Tu mamy do czynienia z akcją, która toczy się w XVI-wiecznych Chinach. Będziemy się wcielać w asasynkę o imieniu Shao Jun, o ile dobrze wypowiedziałem, bo akurat z chińskiego nie jestem dobry. W każdym bądź razie jest to asasynka, która została wyszkolona przez samego Ezio Auditore, na pewno go znacie chociażby z Assassin's Creed 2. I tu mamy coś takiego, jeżeli chodzi o samą historię, to protagonistka wraca do ojczystego kraju, aby jako ostatnia ocalała członkini chińskiej części zakonu właśnie tych asasynów, pomścić swoich zamordowanych pobratymców. I tu mamy, jest to platformówka 2,5D, czyli tak można tak powiedzieć, że postacie i lokacje widzimy jakby tak w trójwymiarze, ale możemy się przemieszczać tylko na jednej płaszczyźnie, co jest akurat typowe dla tego gatunku. W samej przygodzie będziemy mieli okazję odwiedzić takie miejsca jak Pekin, Wielki Mur czy chociażby zakazane miejsce. I nie zabraknie też na naszej drodze postaci historycznych. Także mam nadzieję, że sama gra będzie bardzo ciekawa. Ja śledziłem ją od samego początku. Można jeszcze dodać, że jeżeli mieliście Season Pass kupiony do Assassin's Creed Unity, to tą gierkę możecie spokojnie sobie pobrać za darmo. Jeżeli nie, to będziecie musieli zapłacić chyba jakieś, o nie, chyba około 40 zł, ile bodajże pamiętam. Wiem, że ja płaciłem około 8 funtów za nią, także możecie sobie przeliczyć, jeżeli nie, no to nie. Także to tyle wstępem informacji na temat tej gry. Ja mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, a my już teraz zaczniemy. Czyli jedziemy po prostu. I tu będziemy bierze nową grę. Dobra. Aha, mamy tu jeszcze tryb nowa gra plus i trudna gra plus, ale to musimy pierw na normalu przejść. Dobra, tu już się uruchamia i zobaczymy. Aha, no tu już pisze, że to są Chiny, rok 1526. Ale jak chcecie, możecie sobie to przeczytać. Ja wam już tego nie będę czytał, ja tu od razu nacisnę kontynuuj.
The box is empty, or should I say, incomplete. Where is the rest of it? We know who you are. We know who you Were. You've come far for someone who was merely once a concubine. I will ask you again, assassin. What is this box? Where did it come from, and what is its purpose? Why continue to resist us? Look around you. No one is coming. We wiped out your order. There is no escape from here.
Why would I want to escape? I am exactly where I want to be.
Such arrogance! Ma Yongqing will make you talk.
Let him try.
No wonder your kind fell so far.
My kind isn't done yet.
Bardzo fajna była, jak widzieliście, animacja, taka całkiem ciekawa. Całkiem inaczej to wygląda niż przy innych takich grach. I tu mamy ucieczka, rok 1526, jaskinie Maijishen, chyba coś takiego, ale ja tego nie będę czytał. Możecie sobie spauzować, jak chcecie przeczytać.
Time to get out of this cage.
Aha, tu będziemy uciekać. A, my tu nie kontrolujemy postaci na razie. Fajnie widać, jak ona uderza. A, dobra, to już mamy. Aha, tu idziemy. Aha, tu możemy jakąś bazę danych otworzyć. Dobra. Aha, okej. To jest R2. Aha, to jest... A, R2 to jest sprint, dobra. Fajnie widać, jak ona się zatrzymuje. Albo czy nawet skoczy, jak kurz się fajnie unosi, o. Aha, i tu możemy... Dobra, będziemy się wspinać. Fajnie, takie zakrwawione to wygląda prawie. O, czekaj, co to było? A, dobra, już czaję. A będziemy biegać i L2 wciśniemy, to ona jakby tak wślizgiem to... A, dobra, my tu już pobiegniemy.
嗯，是谁？
Aha, tu strażnicy mają swój obszar jakiś.
就在那里，别动！
Aha, żółty zauważył. Aha, czerwony już będzie atakować. No dobra. Będziemy musieli na to uważać. Tam jeszcze jakiś gość jest.
等等会把狗放 出来咬人。
Ciekawe, jak on wyszedł przez tą kratę. No dobra, nieważne. Tu będziemy biegać i się znowu wślizgniemy. Dobra. A, tu jest skok. Tu jeszcze korba jest. To jeszcze będzie trochę trwało, także... O, tu jest jakiś pies. Ale dobra, to chyba będziemy mogli uciec.
怎么回事啊？
A, dobra.
Что
To skończymy. Tu też... Ej, ej. A, tu jest ten jeszcze. O, widzicie? Tu jest jakaś znajdka.
No skacz, dobra. A tu najwidoczniej będą jakieś... Ej, nie to. Czekaj. A, to trzeba tak zrobić, dobra. Tam coś, jakiś gościu był. Ciekawe, czy tam można do góry skoczyć. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Ale nie, chyba nie. Czekaj, zaraz zobaczymy jeszcze raz. Się źle wybiłem. A nie, tu nie można wskoczyć. To może tam dalej będzie można kiedyś iść. Dobra. Tu trzeba X trzymać, żeby zrobić daleki skok. Aha, o, czekaj. Znajdź swojego... Coś tam muszę znaleźć. A tu nie można się wspinać? A nie, tu tylko przeskok można zrobić. Dobra. Tu możemy skoczyć na dół. Tu znowu podskok. I tu będziemy skakać na drugą stronę. Dobra. Aha, tu musimy przejść. To jednak się nie da wskakiwać na ten. Dobra. Ej, gdzie ty idziesz? A, dobra, to trzeba długim skokiem. I tu też długim skokiem. Dobra, fajnie naprawdę ta platformówka wygląda. Zaznaczone te wszystkie przeskoki i te inne rzeczy tak jakby na czerwono. No, trochę mi nie wychodzą te skoki, ale dobra, może się przyzwyczaję. O, i tu mamy kolejną jakąś dziwną znajdkę. Wygląda jak jakiś... Dobra, a widzicie? Tu się można ukrywać. I możemy iść dalej. Dobra. Tu mamy jakąś korbkę, dobra. Czyli sposób, w jaki przechodzisz dany fragment poziomu, jest oceniany i nagradzany w zależności od twojego stylu gry. Aha, zamiast zaangażować się w walkę, działaj dyskretnie, osiągniesz wyższy wynik. Aha. A nikogo nie zabijaj, nie da się zauważyć, jeżeli chcesz zobaczyć we wskaźniku stylu. A, nie doczytałem do końca. W każdym razie będą można grę, widocznie można przechodzić. Ej! Grę można przechodzić albo po prostu cichaczem, albo można po prostu atakować wszystkich. Także my tu... Aha, nie trzymaj się zbyt długo w pobliżu strażników, mogą cię zauważyć. Dobra. Czekajcie. A, to wszystko jest oznaczone. Pokazuje ci, że można przejść sobie spokojnie. Aha. No to lecimy dalej.
Aha, to jakieś punkty dostajemy za to, że przeszliśmy niezauważeni. Ale zobaczymy, może gdzieś się jakąś walkę będzie można zrobić. A tu strażnicy mają ograniczony obszar czujności. Trzyma się ich z daleka, aby nie wzbudzić alarmu. Ale wiem, że tu... Jak on się tak patrzy na nas... Aha, użyj gwizdania, aby zwrócić uwagę, czyli L1. Czekaj, aha, to tu. Aha, dobra, jak trzymamy R1, L1 trzymamy i mamy zasięg. Jak natężenie naszego głosu będzie działać. I teraz wciskamy R1.
怎么回事？
A, teraz możemy odwrócić jego uwagę. No to super. Ciekawe, czy tam w ogóle można było wejść i na przykład go... Aha. To nam też pokazało. O, ale niezłe to było. <laughs> Ma ten, jak to się nazywa? Nóż w bucie. Całkiem fajnie to wyglądało. A tu można jeszcze podnieść go. O, całkiem fajne to jest. I co? Aha. <laughs> Dobre. Wrzuciła go do czarnej dziury. Ciekawe, czy gdzieś go przeniosło. Ciekawe, zobaczymy, co będzie dalej. A ten gościu to tak będzie... Ciekawe, czy on tak będzie stał. Czy on sobie pójdzie za chwilę. Ale zobaczymy, może można go... Użyjemy tego gwizdka znowuż. O.
什么？
O, jest, dobra. Możemy sobie przebiec dalej i się prześlizgnąć. Całkiem fajnie zrobione.
Good to have you.
A, dostała swoją broń. Widocznie musieli, zanim ją wsadzili pewnie do tej klatki. Tu jak będziecie X-em robić, to X wciskać, jak ona się będzie wspinać, to ona będzie szybciej się wspinać. Na pewno będzie... Może gdzieś się to wam... Podejrzewam, że gdzieś się to przyda w jakichś poziomach. O, i następny dostaliśmy. Aha, tu będziemy musieli przejść, dobra. No, mówiłem, że to skakanie takie szybkie, czyli jak chodzicie i się podnosicie, pewnie wam się to przyda. O, jeszcze zabicia są takie fajne. Z ukrycia. Fajnie to wygląda. Fajnie gra jest zrobiona w ogóle. Fajnie płynnie ta nasza bohaterka biega sobie. A tu jest, co tu jest? Naciśnij, aby użyć wzroku orła i poznać zachowanie przeciwników.
Aha, czyli coś w tym stylu. Wzrok orła pokazuje trasę patrolową strażnika na pomarańczowo. Okej. Ciekawe, czy będzie można skoczyć na niego i go... A, już wiem, tu nie będzie można skoczyć, trzeba zejść po prostu i wejść w tą... Po lewej mamy tą czarną skrytkę, żeby się tam schować. My się tam schowiemy. O! Ciekawe, czy on nas może wykryć, jak my się tam przesuwamy. A my ich nie zabijemy, my sobie tutaj pójdziemy dalej. Bo oni nas i tak nie będą słyszeć. I znowuż dostaliśmy złoto. Czekajcie, bo tu nikogo nie ma? Nie, tu chyba nikogo nie będzie, dobra. A co tu jest? Użyj petardy hukowej, aby ogłuszyć strażnika. Naciśnij i wybierz petardę przy... A, tu kurde, nawet petardy są. Przytrzymaj L1 i użyj, aby wycelować. A no dobra, to weźmiemy... Aha, petarda. Czekaj teraz. L1 i do góry, żeby wycelować. Aha. I R2. A, to w ten sposób możemy to zrobić jeszcze. Też fajne jest to. Fajny patent, jak na platformówkę. Fajna mechanika jest zrobiona, także dużo rzeczy mamy tutaj sobie do grania.
随时保持警
Czekajcie, jeżeli strażnicy rozmawiają, nie będą widzieli, co się dzieje.
你们也要记得 承诺，好好保护我的安全。
I wzajemnie masz pilnować tyłka. Zobaczymy, o co tu chodzi.
我 会照你，你也别忘了 照我。
Mam na ciebie baczność. X. A, to chodziło o to, że jak oni będą rozmawiać, to oni nas nie będą widzieć, co my będziemy robić. No tu jest jakaś kolejna jakaś znajdka.
安全。
Dobra, tu na chyba będzie można iść.
我 会照你，你也别忘了照我。
Wow! A to nie wiem, czy się miałem tu schować?
随时保持。
Chyba nie. Dobra. Czyli jak oni sobie gadają, to możemy sobie spokojnie właśnie wykonać taką akcję. O, czekajcie. A nie, tu, aha, bo tu jesteśmy za tym. To nas nie będą widzieć. Nie wiem, jak gdzieś można kucać jakoś. A ja, można kucać jednak, zobaczcie. No to dobrze. Dobra, musimy poczekać na nich. Czekaj, wciśniemy. Aha, taką drogę oni tu mają. To my będziemy tam w tą czarną dziurę będziemy mogli wejść i się schować, póki oni nie przejdą. Fajnie w ogóle kolorystycznie jest. Czemu ona nie przychodzi? Czekaj.
Ej, nie, co ty robisz? Nie masz niczym rzucać mi. Nie wiem jak, czemu ona nie chce. Może ja coś źle wcisnąłem. Przeskok. No X jest. Dobra, to teraz może. Dobra. Dobra, wejdziemy tu trochę, żebyśmy mogli ich spokojnie ominąć. Nie będziemy ich zabijać, bo pewnie byśmy alarm wywołali, ale możemy sobie spokojnie tędy przejść. I tu coś jest. Czekaj, przytrzymaj, aby wychylony w górę, aby otwierać... Aha, tu jakieś skrzynie są. Z jakąś amunicją jeszcze mamy. Aha, dobra. Czekaj, ja wziąłem to czy nie? Nie można więcej wziąć. Aha, dobra. A, mamy tam aż przejść. Dobra, to będziemy musieli pewnie
A little distraction could help me here.
zabić go. Ej, nie, tak to nie miało być. Co to jest? Czemu? Ej, no to tak nie miało być, kurde. Dałem się zabić. Dobra, poczekajcie. Jakieś dystrakcje mamy tutaj zrobić. Distraction. Znajdź swój miecz, uratuj informatora asasynów. Dobra, zdobędźmy petardę. Tylko teraz gdzie ją jeszcze rzucić? Poczekajcie, to miało być tak, nie? Nie, to teraz nie wiem, gdzie ją rzucić, tą petardę. Ale poczekajcie, bo może tu wcale nie trzeba rzucić petardy. Czekajcie, może? Ja teraz nie wiem, jak to zrobić, bo już mnie raz zabili. Ale dobra, zobaczymy tak. Aha, dobra, to będziemy musieli tak to zrobić, dobra. Tylko musimy poczekać, aż oni tam przejdą.
没错，闪远一点。
Dobra, zobaczymy, o co tu chodzi. Jeszcze zobaczymy tak. Teraz zrobimy tak. Teraz zrobimy tak. No kurde, bez sensu to jest. Nie wiem, o co tu chodzi. Poczekajcie jeszcze. Chyba że zrobimy tak. Nie, to musimy więcej zrobić. Tak, musimy zrobić.
O, tak zrobimy. No dobra, no to daliśmy radę. Kurde, już myślałem, że trzeba będzie coś z petardami kombinować, ale daliśmy radę, dobra. Sorry za błąd, ale ja dopiero... O, mamy miecz, teraz będziemy mogli z nimi walczyć chociaż. A, tu mamy kwadrat atak i trójkąt.
Time to test your sword skills. Prepare to defend yourself.
Tu jest jakiś tutorial, czekaj. Ej, tak to nie miało być. Dobra.
Remember to look for signs your opponent is about to strike.
Dobra. Dobra. A, dobra, dobra. O, my się tutaj uczymy, jak po prostu walczyć.
Yes, that's it.
Dobra.
This time when you block, perform a rollover.
Aby wykonać przewrót. Aha, blokując. Czekaj. Nie wiem, jak to mam zrobić. Nie tak. Kurde. A, w ten sposób. A, Boże, to trzeba szybko robić. Masakra.
Perfect. This tactic is also called escape from combat.
My gosh. To trzeba naprawdę dobrze zrobić, żeby...
Attack this enemy. Show me how you strike with your sword. Standard attacks are quick, but they deal little damage.
Dobra. A, kwadratem atakuję.
Strike the enemy harder.
Aha, trójkąty mamy silne ataki.
Heavy attacks deal more damage. See? The enemy is now weakened. Finish him.
Aha, i tu pokazuje, że mamy go finishem mu zrobić. Dobra.
Keep going.
A, okej, dobra. Po bloku możemy po prostu atak zrobić i go załatwić. Aha, dobra, fajnie to wygląda. Tylko tak trochę jeszcze nie ogarniam tego, ale pewnie jak będziemy więcej grać, to...
Well done. Your training is complete for now.
Jak to teraz zmienić, żeby ona w którą stronę naszła? A, nie wiem, o co chodzi, dobra. Nowe powiadomienie w Animusie. Ezio Auditore tam jakieś było, zaraz zobaczymy. A, to jest mapa. Tu będziemy mapę widzieć. A, dobra. Tam jest jeszcze coś do zabrania. Tam było coś, dobra. Teraz możemy śmigać sobie spokojnie dalej.
Aha, tu się musimy prześlizgać, dobra. Nam pokazało, jak się prześlizgać. Tu chyba będziemy musieli skakać, co? A, ciekawe, czy będziemy musieli go uratować. Odszukaj, aha, uratuj informatora z asasynów. Aha, dotrzyj do... Dobra. Ale my chcemy jeszcze... My chcemy... Nie tu. My chcemy jeszcze to podnieść. Dobra, podniesiemy to. Nie tu, do góry. Dawaj. Okej. Dobra, to już mamy. Przejdziemy tu dalej. I teraz... Aha, tutaj długi skok. I jesteśmy tu, dobra. Czekajcie, tylko mapy zobaczymy. Aha, tam coś będziemy mieli dalej. Dobra, to teraz idziemy tu. I teraz mamy strażnika tam, dobra. Dobra, mamy jakieś zadanie. Aha, i tu mamy jakiegoś strażnika zabić.
Stay here. I'll get the key and get you out of there.
A, będzie nam klucz potrzebny. To jest ten gościu z kluczem, dobra. Dobra, czyli musimy ich po prostu wszystkich po kolei wykończyć. Czekaj, ten tu zaraz się odwróci. Dobra, tego mamy już zrobione. A czekajcie, tu jest jeszcze coś. Pójdziemy tylko tu to zabrać. Dobra. Fajnie, takie nie za bardzo skomplikowane to jest. Czekajcie, bo tu można jeszcze otworzyć coś. Czekaj, to chyba tym. Aha, dobra. Aha, to trzeba iść do góry jednak. Trzeba będzie tutaj jakoś zabić, ale my go ogłuszymy. Czekajcie, to było tak, nie? Tylko niech tamten gościu sobie pójdzie. O, superos. Tu się schowiemy i poczekamy na tego drugiego gościa. Tylko zobaczymy, gdzie on jest. A, on już idzie. Dobra. W sumie może będziemy mogli go obejść i w ogóle go nie będziemy musieli zabijać, ale... A, zwłoki zaraz. Kurde. Ale dupa. Jezu, zepsułem to. Oh my gosh. A, już teraz wiem, że nie mogę tego zabić, gościa. Ale porażka.
Kurde, nie udało mi się, no. Kurde, niby wydaje gra się prosta, a zrobisz jeden błąd i już musisz robić to od nowa. No co jest? Nie mogę teraz... Ale bez sensu, ty. Ty, no jaki bezsens. <laughs> Ale masakra. A, bo to jest tak, gdzie nie musisz tego robić w ogóle. A ty, to ja już dalej tu jestem. Ale co to było?
Your men torture me, girlfriend.
No ja myślałem, że będę tam jeszcze musiał
I was exactly where I
walczyć. A to porażka. No dobra.
to kill you. Where is the box you took from me?
No dobra.
Far from your reach by now, assassin.
One of your tiger brothers must have it. No matter. I will find which one and retrieve it from his still warm corpse.
Do you even know what the box is?
I know it belongs to the brother.
How naive. Thinking you can retrieve the box. Thinking that killing me will achieve anything.
Killing just one of you will not give me the vengeance I seek. You are the first of the tigers to fall, but you will not be the last.
Nice. No dobra, ukończyliśmy pierwszy rozdział. Niestety trochę mi nie poszło. Z tym ostatnią sceną to był chyba jakiś zadanie tam było do zrobienia, żeby właśnie wziąć od niego klucz i po prostu uwolnić tego gościa w więzienia. Nie nic, ale wygląda na punkty synchronizacji. Aha, odłamki Animusa 6 na 6, skrzynie, czas 17:37. No dobra, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli Wam się podobało i chcecie zobaczyć drugą część, to może dajcie lajka. Jeśli Wam się nie podobało, to napiszcie albo dajcie dislike'a. Zresztą jak będziecie chcieli, no ja spróbuję się dograć drugą część, czyli kolejne po prostu rozdziały. Jak Wam mówię, jak Wam się będzie podobać, to dawajcie, lajkujcie, to przynajmniej będę wiedział, że mam robić dalej. A jak nie, to po prostu nie będę się spuszczał i nie będę Wam po prostu dupy zawracał i nie będę wrzucał jakichś materiałów. W każdym razie mi się podobało, ja na pewno grę skończę.
Jak będą jakieś trofea, to jeszcze dogram to wszystko. Na razie, w każdym bądź razie będę kontynuował i będę po prostu próbował dobrze się bawić w tym wydaniu Asasyna. Takim całkiem inny od tej normalnej serii, czyli Triple A. A ta platformka jest całkiem fajna i na pewno będę się dobrze bawił. Mam nadzieję, że będziecie się z tym filmikiem też dobrze bawić. No nic, ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Może.